Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Zapisane zostały w piątym rozdziale tejże Ewangelii wersety od pierwszego do pierwszej części wersetu dwunastego. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył usta i nauczał ich tymi słowami: Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was, i gdy z mojego powodu mówią kłamliwie wszystko złe o was. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Proszę braci i sióstr, liturgia Kościoła wprowadza nas dzisiaj w tę piękną uroczystość Wszystkich Świętych. Uroczystość, która w swoim centrum, tak możemy powiedzieć, ma niebo i sprawy niebieskie. Oto zostajemy zaproszeni, aby zajrzeć za zasłonę niebieską, aby zajrzeć, spojrzeć do nieba po to, by widzieć swoją przyszłość. Do tego powołał nas Pan. Do tego nas Pan zaprosił. Uczeń Jezusa, chrześcijanin, to ten, który ma świadomość, że jest powołany, aby pójść do nieba, aby być z Bogiem w niebie. To jest opcja podstawowa, to jest główny kierunek w naszym życiu. Uroczystość Wszystkich Świętych pokazuje nam, że są tacy, którzy uwierzyli, że ich powołanie, że ich misją jest zdobycie nieba. Są tacy, którzy przyjęli to zaproszenie. Z pewnym, moi drodzy, z, taką, z takim zrozumieniem, oni dzisiaj reprezentanci tych, którzy są w niebie. Znaki materialne są dzisiaj tutaj przed nami. Kiedy odkrywamy, kiedy widzimy te doczesne szczątki tych, którzy oglądają Boga twarzą w twarz. Dlaczego ich przywołujemy? Dlaczego stawiamy ich przed krzyżem czy przy krzyżu i są przed naszym ołtarzem? Dlaczego dzisiaj rzucają nam się w oczy?
Abyśmy, patrząc na nich, przypominając sobie ich życie, zobaczyli, że mimo trudności można przy Bogu, Bogu wytrwać. Ba, abyśmy zobaczyli, że mimo trudności warto przy Bogu wytrwać. W naszej wspólnocie parafialnej, no przynajmniej na ten czas, te cztery główne takie relikwie. Oczywiście dla większości z nas najbliższe to te, które przypominają nam świętego Jana Pawła drugiego. Zaraz potem idzie święty Mikołaj, odkryty i pokochany święty Antoni. A na koniec ten, który trochę jak rewolucja wtargnął w naszą, do naszej wspólnoty, święty Zygmunt Szczęsny Feliński. Kiedy patrzymy na biografię tych Bożych mężów, tych mężów pełnych wiary, widzimy, że ich droga była drogą w doświadczeniu i próbach. Myślę, że oczywiście dla większości z nas najbardziej znana jest ta droga świętego Jana Pawła drugiego. Ale przecież próbowaliśmy sobie przypominać postać świętego Zygmunta Szczęsnego Felińskiego. Ten przyjazd do Warszawy, kiedy głosił słowo w katedrze, wstali, krzyczeli, przeszkadzali, wyszli z kościoła nawet. Doświadczenie niekochanego pasterza. Zobaczcie, wcale nie jest to odległe od tego, co może nawet się na naszych oczach dzieje. Ale on to przeżył. Zygmunt Szczęsny Feliński wytrwał przy Chrystusie. Dlatego jest tutaj w tym znaku. Jest i pokazuje nam, A przecież ci z was, których serce rozpala miłość do, do świętego Antoniego, przecież to doświadczenie dzielenia się z ubogimi, które wielu z was w sobie nosi, ale też przecież i wyrzucany, i wyśmiewany. To też przecież i próba otrucia, to też jego droga. Wytrwał. I można by tak opowiadać, moi drodzy, ale, ale to tylko chcę, żebyśmy zobaczyli ci, którzy poznali Boga i zakochali się w niebie, to mimo zmieniających się okoliczności nie zmieniają kierunku swojego życia. Moi drodzy, ciekawa obserwacja. Co łączy tych wszystkich Bożych mężów? Ich serce zostało przez Boga przekształcone. Ich serce zostało przez Boga uformowane. Oni dojrzeli. Oni dojrzeli w swoim życiu, w swoim chodzeniu za Panem. Pozwolili, aby to Bóg kształtował ich serce. I dlatego byli obdarowani męstwem, odwagą, a zarazem taką ludzką kruchością. Bo wpatrzeni byli, bo wpatrzeni byli w Boga, bo postawili Boga, Boże prawo na pierwszym miejscu. I teraz, kiedy patrzymy, moi drodzy, na ich życie, kiedy, no przecież wy, którzy jesteście bierzmowani, macie swoich, może innych patronów, kiedy patrzycie na ich życie, potraficie powiedzieć, to mnie w nim fascynuje, albo tamto. Oczywiście. Każdy z nas może i wybiera sobie tego swojego duchowego obrońcę, przewodnika, który go prowadzi po Bożych, po Bożych ścieżkach.
Ale kiedy patrzymy dzisiaj do Bożego Słowa, kiedy uświadamiamy sobie, że jesteśmy zaproszeni, aby wstępować na górę Pana, kiedy jesteśmy zaproszeni do tego, aby być w Jego świętym miejscu, może zrodzić się w naszym umyśle i w naszym sercu takie pytanie, czy dam radę? Czy podołam? Czy uda mi się wytrwać? I tutaj dwie myśli. Pierwsza, moi drodzy, Psalm dwudziesty czwarty, werset pierwszy. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat i jego mieszkańcy. Przyjdźcie do mnie dalej wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Czyli pierwsza myśl, do Boga świat należy, w Bożych rękach jesteśmy. Jemu zależy na tym, aby nas szczęśliwie doprowadzić do celu. I dlatego, kiedy, kiedy zastanawiam się, czy wytrwam, czy wytrzymam, mówię Jezu, mówię Ojcze, mówię Duchu Święty, Boże Trójjedyny, doprowadź mnie do Ciebie. Wołam, Panie, ja chcę dojrzewać do nieba. Ja traktuję swoje życie tu na ziemi, aby dojrzewać do nieba. Pomyśl, czy tak samo myślisz. Pomyśl, siostro i bracie, bo to jest to pierwsze, co nam Bóg dzisiaj daje. Że świat i ziemia są pod Jego panowaniem, w Jego ręku. I dlatego mogę przyjść i prosić, żeby do nieba mnie doprowadził. Ale jest i drugie, co, moi drodzy, co otrzymujemy. Pomoc Kościoła, pomoc wspólnoty wierzących, że w naszej drodze do nieba, że w naszym zmierzaniu w stronę nieba nie jesteśmy sami. I gdzie to, moi drodzy, najlepiej widzieć, albo kiedy to najlepiej widzieć? No, zauważcie, mamy teraz ten wielki dar. Oto rozpoczyna się listopad w kontekście naszej modlitwy za naszych zmarłych.
Zauważcie, tak kochamy naszych bliskich, Będąc, że będąc we wspólnocie Kościoła, nawet i po śmierci możemy im przekazać dar. A to, że kochacie swoich bliskich, że kochamy swoich bliskich, to zobaczcie, ile świec, ile kwiatów, ile chryzantem i tego wszystkiego zniczy kładziemy na grobach. Bo mówimy, chcę pokazać, że kochałem mamusię, że ojca, że dziadka, że dziecko kochane. No bo przecież no taka jest nasza in- intencja. W tym czasie, kiedy, tak po ludzku mówiąc, no nie możemy tego zewnętrznego daru tam złożyć, to mama, Kościół nasz mówi: dzieci Boże, dar odpustu możesz ofiarować za Twoich zmarłych. I to, co można było zrobić przez osiem tylko dni konkretnych, nowy dekret na ten rok Stolicy Apostolskiej. Ojciec Franciszek mówi, w każdym dniu listopada możesz ofiarować dar odpustu. Możesz osiem dni, osiem razy, ośmiu Twoich ukochanych możesz obdarować tym darem. To jest prezent Twój. To jest Twój dar. Przygotowujesz się do niego, bo oczyszczasz swoje serce w, komu- w spowiedzi. Przychodzisz do Komunii Świętej. Potem mówisz: Boże, ja nie chcę być przywiązany do najmniejszego grzechu. I potem mówisz: z miłości, z miłości do mojej mamy, z miłości do mojego brata, przyjaciela. Proszę Cię, Jezu, o Twoją miłość dla niego. I idziesz na cmentarz, albo jak jesteś w kruchości, jesteś chory i nie możesz iść, to w domku swoim mówisz: łączę się z tymi, którzy poszli na cmentarz. I mówię Ojcze Nasz, i mówię wierzę w Boga, i mówię modlitwę za zmarłych. Zobacz, może każdy z nas zrobić taki piękny duchowy bukiet. Piękny duchowy bukiet i możesz go ofiarować swojemu zmarłemu.
To jest dar odpustu. To jest to wspaniała duchowa pomoc, którą daje Kościół. Bo kiedy brat i siostra pytamy siebie, czy wytrwam, czy dam radę przy Bogu, twój papież, biskup, twój proboszcz, twój ojciec, twoja matka, twoje dziecko mówi: pamiętam o Tobie, wspieram Cię modlitwą za życia, a także będę Cię wspierał modlitwą po śmierci. Zobacz, na zawsze. Na zawsze w modlitwie, na zawsze w pamięci, bo taka jest miłość. Bo tak siebie, moi drodzy, tak siebie kochamy. Pomyślcie więc, jak można ten dar, jak skończą się zewnętrzne okoliczności i będziemy mogli pójść na cmentarz, pomyślcie sobie tych osiem dni, kiedy pójdziecie w postawie wiary, kiedy pójdziesz w stanie łaski uświęcającej i powiesz tak, moją miłość wyrażam mojej zmarłej, mojemu zmarłemu. Robię tak, bo kocham, bo jesteśmy częścią Kościoła, bo Pismo mówi, jedni drugich brzemiona noście. A na koniec, to dzisiaj już trzeci psalm, który w tych tygodniach do nas przychodzi. Psalm dwudziesty czwarty, werset pierwszy. Do Pana należy ziemia i wszystko, co ją napełnia, świat cały i jego mieszkańcy. W Jego rękach jesteśmy, Jego dłonie nas strzegą, Jego dłonie nas prowadzą i doprowadzą nas do nieba, którego oczekujemy i za którym tęsknimy.